Witam Państwa. Tak już jakiś czas czekamy i czekamy, żeby móc nakręcić ten odcinek, dlatego że jesteśmy właściwie w pierwszej dekadzie sierpnia i ciągle leje, i ciągle leje, i ciągle pochmurno. No ale jak widzę, tutaj troszeczkę nad nami zaświeciło słońce, więc może Ewelinie się uda w słonecznej poświacie nakręcić jak zwykle urodę tych pięknych roślin. Chciałabym dzisiaj Państwu przedstawić właściwie jeden rodzaj, tak? Chociaż gatunków jest dużo więcej. Chciałabym dzisiaj powiedzieć parę słów o sadźcu. Eupatorium, sadziec, który właściwie występuje też u nas w Polsce. Bardzo częstym jest taki konopiasty Eupatorium cannabianum występuje, ale też i purpureum. One występują generalnie tutaj w całej Europie, ale też w Azji, w Ameryce Południowej. Są to ogromne byliny. Są to ogromne byliny, więc klasyczny gatunek potrafi osiągać wysokość 1,70 m do 2 metry i rzeczywiście jest uznawany za jedną z takich bardziej potężnych, dużych bylin kwitnących. Tutaj w tej chwili mam dwie odmiany, o których ja będę mówiła, które są oczywiście efektem prac hodowlanych, no bo to tak już jest, że człowiek zawsze poszukuje tych nowych rozwiązań i jak są te wielkie byliny, no to i ci, którzy się zachwycają takim właśnie eupatorium, myślą, co by tu zrobić, żeby rzeczywiście móc w każdym malutkim ogrodzie posadzić sobie właśnie takiego sadźca. No i te właśnie tutaj odmiany, gatunki odmiany, o których dzisiaj będę mówiła, są właśnie efektem takich właśnie prac hodowlanych. Co jest w sadźcu zachwycające? W sadźcu zachwycające są takie, no powiedziałabym, kwiatostany, bo to też jest rodzina Asteraceae, więc budowa podobna, koszyczki właściwie tak w takie baldachogrono ujęte. Tutaj te odmiany nie są wysokie, bo jedna z nich ma 80, druga tak mniej więcej do metra osiąga. Natomiast on przepięknie wygląda w rabatach i ma bardzo ciekawy kolor. I w ogóle jest rośliną taką, bym powiedziała, bezproblemową. Dlatego, że no, zaraz ktoś zapyta, jakie tu stanowisko dla takiego sadźca. No i nie mówiłam, że chyba nas jednak tam na górze kochają, że jak poprosiłam o słońce, to ono się będzie pojawiało. Ale i to właśnie ta cała radość, proszę Państwa, W takim pięknym wietrze jeszcze tym bardziej będziecie Państwo mogli zobaczyć, jak właśnie fajnie jest posadzić taką mocną bylinę, tak? Mocną bylinę między trawami. Tu akurat je wstawiłam specjalnie w cały stół rozplenic, żeby pokazać właśnie w tej drugiej połowie lata, bo tak naprawdę sadziec już wcześniej zakwita. Natomiast on trwa i trwa i trwa i właściwie jeszcze kwitnie i zaczyna to kwitnienie, razem się połączy za chwileczkę z kwitnieniem tutaj z tak zwanym finałem traw, czyli ten sierpień, wrzesień to jest właśnie ten finał traw i ta malowniczość właśnie między tymi cienkimi tutaj źdźbłami traw i ta mocna bylina, tak? Mocna bylina. Chcę właśnie, bo zaczęłam o tym mówić, <laughs> ale słońce mnie troszkę rozproszyło. Chcę powiedzieć właśnie tak, że on nie ma zbytnich wymagań co do podłoża. On po prostu nie może stać w wodzie, ale lubi wilgotno. pH oscylujące między 6,6 a 7,3, czyli oscylujące wokół 7. Gleba dobrze by była, gdyby była przepuszczalna, ale jednocześnie też próchniczna i żeby jednak było podlewanie, znaczy w sensie takim, że nie może rosnąć w miejscach, gdzie jest bardzo sucho. Bardzo często do takich naturalistycznych nasadzeń sadźce się stosuje właśnie gdzieś w tym tak zwanym tylnym widoku, dalszym widoku, gdzieś koło stawów, bo on świetnie właśnie w ten sposób wygląda, jakichś cieków wodnych, ale nie tylko, bo może być również umiejscowiony w takiej naturalistycznej rabacie właśnie między trawami, gdzieś tam mogą się pojawić i jeżówki, i rudbekie, i jakieś koreopsisy. On tam bardzo dobrze będzie wyglądał. I chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, co jest fajne też u sadźca, bo zaczęłam o kwiatach opowiadać, że jego bardzo kochają owady, a szczególnie kochają go motyle. Więc jak mówimy o tym, że zapraszamy też owady do naszego ogrodu, to możemy być pewni, że jak wsadzimy takiego sadźca, to do niego też zaczną przylatywać motyle. I co jest też fajne w takich bylinach, bo one są bardzo mocne, tak? Są bardzo mocne, są bardzo sztywne. Konstrukcja samej byliny jest właściwie tak jak krzew, tak usztywniona mocno jak krzew, więc tu nie mamy żadnego problemu z tak zwanym wyleganiem, że trzeba go podpierać gdzieś tam. Sadźców nie trzeba podpierać. On ma swoją bardzo mocną, sztywną konstrukcję, na której na górze są właśnie takie te baldachogrony, koszyczki ujęte w baldachogrona. One mają ten taki kolor między różem, takim ciemnym, troszeczkę przybrudzonym różem, ale są niezwykle efektowne. Bardzo fajnie dla florystów tutaj powiem, że bardzo fajnie wyglądają wstawiane do bukietów. Już oprócz tego, że mają taki ciekawy kolor, bo czasami mocniejsze barwy warto stonować takimi stłamszonymi. Mają fajny ten układ tego baldachogrona, więc jeżeli byśmy rozpatrywali nawet ich graficzność, czyli kształty, są niezwykle, niezwykle fajne. No i mogę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. To, że on ma bardzo sztywne pędy, jest bardzo istotne właśnie w tworzeniu dekoracji florystycznych, zwłaszcza dużych, bo sama to gdzieś tam przetrenowałam, wiem, że małe rzeczy jest dość łatwo zrobić, natomiast jeżeli się ma bardzo duże wnętrza i bardzo trzeba udekorować te duże wnętrza dużymi, mocnymi bukietami, to zawsze jest problem, co ma być tym głównym stelażem, mocnym stelażem, który wyznaczy określone piony, linie. No ci, co robią bukiety, wiedzą, o czym mówię. I tu jest bardzo istotny właśnie sadziec, więc tego sadźca można wykorzystywać w bardzo różne sposoby. Właśnie też w tych dużych dekoracjach florystycznych, tak sobie myślę, połączone na przykład jeszcze z silnym, zwisającym wielkim amarantusem. Jest taki amarantus caudatus w kolorze takiej fioletowo-czerwonawym i wtedy sadźcami można wyjść w górę, a dołem zwiesić właśnie te amarantusy i do tego jeszcze jakieś kiście róż, różowo-bordowo jakiś tam. I w tym wszystkim delikatne pióra traw, bajkowe kompozycje, ale nie o tym dzisiaj chciałam mówić, ale mi się tak gdzieś tam w głowie zawsze coś przypomni i właśnie wtedy o tym opowiadam. Natomiast co jeszcze mogę powiedzieć, że właśnie długo stoi w wazonie, bardzo dobrze się utrzymuje. Możemy go też zasuszyć i może być bardzo fajną taką graficznym elementem bukietów suchych. Natomiast mogę tak powiedzieć, te dwie odmiany, które tutaj mamy, to jest odmiana, tu jest akurat odmiana Eupatorium dubium, czyli sadźca dętego, odmiana Baby Joe i on jest około metra, a dalej mamy tutaj odmianę, gatunek Eupatorium maculatum, czyli sadziec plamisty w odmianie Phantom. Ten będzie troszeczkę niższy, gdzieś do 80 cm i tu nawet tak jak one stoją, to tę różnicę już można zobaczyć, że ten będzie troszeczkę wyższy niż ten, ale jeden i drugi jest dużo, dużo niższy niż klasyczne wielkie sadźce, które normalnie można zobaczyć gdzieś też w ogrodach, jak się kupuje podstawowy gatunek. Natomiast pamiętam, że w tamtym roku, jak byłyśmy w szkółce traw, to właśnie te duże miskanty, które są tam nasadzone, no to potrzebują też, oprócz tego, że są same trawy, To gdzieniegdzie trzeba właśnie rozluźnić te trawy, udekorować właśnie jakąś byliną. I tam właśnie u tych Państwa rósł ogromny sadziec, taki, który potrafił sprostać dwumetrowym, dwuipółmetrowym miskantom, dlatego że był bardzo duży, bardzo rozłożysty, ogromny. Tam właśnie widać jaka ta bylina potrafi w tym gatunku takim podstawowym. Natomiast tu już mamy te kombinowane odmiany, które są dużo, dużo niższe. Natomiast jako taka ta bylina wygląda właśnie w ten sposób. Ma te około 2 metrów, 1,70 m do 2. Wszystko jest dużo większe, czyli i liście większe, i wielkie te baldachogrona. No ale wszystko musi mieć oczywiście swoją skalę. Ja tu jeszcze sobie dobrałam, bo tak sobie obiecałam, że no wchodzimy w tym sierpniu, wrześniu w ten okres finału traw i tak myślę, że jak będę do każdej takiej właśnie byliny Państwu opowiadała o trawach tak pojedynczo, to jakoś łatwiej będzie Państwu pokojarzyć niektóre odmiany, bo jak ja wymieniam masę gatunków traw i masę odmian, to potem zaczynamy się wszyscy gubić, tak? I wierzę, że niektórzy Państwo, tak mi ludzie też sugerują, że jak jest za dużo, to nie do końca Państwo, że tak powiem, rejestrują wszystkie odmiany. Ja tu sobie wzięłam miskanta chińskiego girafę. Patrzcie Państwo, jaki jest piękny i dorodny. On jest paskowany, bardzo lubiane są przez ludzi te paskowane miskanty. On ma jeszcze, znaczy ten giraffe jest jednym z tych wyższych paskowanych, bo jeszcze jest Little Zebra niższy i gdzieś tu mam Strictus Dwarf, też go pokażę przy innej okazji, też paskowane. Natomiast tu wybrałam właśnie tego girafę, żeby mówić właśnie o tych wyższych miskantach, które no świetnie współgrają właśnie z wielkimi bylinami. I tak sobie pomyślałam, że właśnie jak na przykład mamy takie sadźce, które są piękną, dużą byliną, ale samy kolor kwiatostanów jest, bym powiedziała, spokojny, tak? I nie jest taki krzykliwy, nie jest taki mocny. I zawsze tak uważam, że jak łączymy pewne elementy w ogrodzie, tak właśnie fajniej dać jej temu chłodnemu, takiemu chłodnemu różowi i fioletowym też tutaj elementom, dać właśnie takiego bardzo atrakcyjnego miskanta, który ma właśnie te paseczki, jest lekko żółty, wielkością dopasowany, bo on potrafi być razem z kwiatostanami około metra i też fajnie wychodzi, bo on nie kładzie się od dołu, tylko gdzieś mniej więcej wychodzi, powiedzmy, w tych 3/4 idzie w górę, tak? A w 1/4 dopiero się wywidja, czyli znowu robi ten element bardzo ozdobny. Także dołem możemy jeszcze pewne jakieś rzeczy niższe posadzić, ale on będzie tą dominantą, bym powiedziała taką kolumną, która się górą rozkłada. On też zakwita, tylko wszystkie te miskanty, które są wysokie, to one jakby to kwitnienie mają jakby opóźnione, tak? No, bo on każdego roku, znaczy wykwitają później niż te tutaj takie drobniejsze odmiany, ale też wykwita i kolorystyka bardzo podobna do tych tutaj chłodnych, takich wytonowanych kwiatostanów. Ja bym tak dobrała w rabacie. Oczywiście każdy z Państwa może sobie dobierać według swojego gustu, ale mniej więcej tak bym dobrała do tych sadźców, a dołem już bym zrobiła jakieś, powiedzmy, jakieś szarości, czy takie rudości troszeczkę, gdzieś tam właśnie dołożyła już bardziej jaskrawych kwiatów, jakichś żółtych, czy jakichś rudych, ale tak jak mówię, każdy z Państwa może sobie budować w swoich ogrodach. Ja tylko Państwu przedstawiam te możliwości, więc na jednym stanowisku spokojnie odnajdzie się taki sadziec, bardzo pięknie się odnajdą właśnie takie miskanty, bo to podobna wilgotność, właściwie podobne takie siedlisko, tak? I wilgotność, i pH. No oczywiście jeden i drugi świetnie reaguje na nawożenie, chociaż tak de facto sadźce są, bym powiedziała, bezproblemowe. Jeżeli będziemy je lepiej nawozić, to one się będą pokazywać jeszcze w piękniejszej stronie, ale jeżeli w ogóle o nich zapomnimy i nie będziemy ich nawozić, to one też będą i będą wyglądać przyzwoicie, ponieważ one są skromne i niewymagające. I co jest jeszcze strasznie fajne, że sadźców nic nie rusza. Sadźce nie mają chorób, sadźce nie mają właściwie wrogów. One po prostu są, bym powiedziała, bardzo wytrzymałe i bezproblemowe. Jedyne co, to musimy pamiętać, żeby je jednak co jakiś czas podlać. No ale podobna sytuacja jest też na przykład z miskantami, czy rozplenicami, które mogłyby stanowić piętro niższe i to byłaby bardzo piękna rabata. I jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz na koniec tego odcinka. Chcę powiedzieć tak Państwu. Proszę Państwa, jak budujemy nasze rabaty, to tak sobie popatrzmy, jak składamy poszczególne elementy i pomyślmy sobie, co będzie po tym cudownym kwitnącym sezonie.
I mogę powiedzieć jedną rzecz. Taki nawet zaschnięte po zrzuceniu liści, ale zaschnięte te elementy kwiatostanowe sadźca, ukryte w takich różnej wysokości łanach traw, niektórych tych, których pióra, czyli kwiatostany, ja zawsze mówię o miskantach, że one mają takie pierzaste pióra, ale że zachowujemy te kwiatostany, zachowujemy całego miskanta, one są duże, ale przychodzi zima i zima, tak jak tutaj, pozbawia liści, zostają mocno takie ciemne, bardzo mocne, graficzne pędy. One są takie bordowe, bordowo-brązowe, więc ten widok będzie właśnie taki, że stoją te piękne elementy pośród, no jak przyjdzie zima, żółtych takich, żółtych, wyschniętych jakby traw powiewających na wietrze i w tym wszystkim te wszystkie kwiatostany, czy od miskantów, czy jeszcze rozplenice. Rozplenice później się wysypują, więc już nie ma kwiatostanów, ale są piękne, miękkie kępy. I tak bym radziła patrzeć na ten krajobraz, że jak przychodzi ten okres jesieni, a potem zimy, to właśnie zostawiać ten ogród w takim stanie, w jakim on jest. Żebyśmy mogli powiedzieć, że mam taki ogród, w którym o każdej porze roku jest pięknie, jest inaczej, ale jest pięknie i zawsze można odkryć w tej naszej rabacie coś nowego. I taki ogród to jest właśnie taki ogród przyjazny. I ja nieraz powiem Państwu, że odwiedzam różne ogrody i czasami sobie myślę, dlaczego ci ludzie tak się pozbawiają tych pięknych widoków późnej jesieni, zimy i wiosny. Przecież cały rytm ogrodowy to jest to jesienne kończenie, zimowe umieranie i wiosenne odradzanie. Jak my mamy taki ogród, który już górą, jak te miskanty, to wszystko już jest martwe, ale my to jeszcze zostawiamy, bo to pracuje na wietrze, to szumi, to jest schronieniem dla różnych owadów. Ba, to też ochrania na przyszły rok te wszystkie sadzonki, bo jak my byśmy poobcinali wszystko i wyczyścili, ja tu jestem z Poznańskiego, w którym się ciągle sprząta, czyści, musi być porządek. Chcę powiedzieć, proszę Państwa, dajmy spokój temu ogrodowi. Pozwólmy mu ten sezon jesienno-zimowy przejść, żebyśmy w pierwszych promieniach słonecznych wiosny mogli wejść i tam zacząć wyczyszczać i sprzątać.
Ale jeszcze będziemy mieć te piękne widoki, bo tak już mówiłam w którymś programie o tym, o tych oszronieniach, o tych pobieleniach śniegiem. Mam nadzieję, że jeszcze trochę tego szronu i tego śniegu będziemy mieli okazję oglądać. Ale to są jakby takie dodatkowe spektakle, o których tak naprawdę się nie mówi, bo proszę Państwa, my kupujemy rośliny i ja wiem, jak wygląda sprzedaż w takich miejscach. W takich miejscach sprzedaż jest wtedy, kiedy wszystko kwitnie, kiedy wszystko jest bujne i ludzie mają też takie podejście do roślin, że jak kwitną, no to mogą być, a jak już nie kwitną, to można je wyciąć. I tutaj dużo osób pozbawia się właśnie tego cudownego jesienno-zimowego spokoju, tego jesienno-zimowego takiego widoku i tego jednego z elementów cyklicznych odrodzeń. Także proszę Państwa, spójrzmy na graficzność roślin, spójrzmy na te również wielkie, cudowne byliny. Jeszcze mam byliny do półcienia, o których gdzieś tam będę Państwu opowiadała, ale dzisiaj stoimy w pięknym słońcu. No chyba nas tam lubią. W każdym bądź razie stoimy w pięknym słońcu, możemy podziwiać te piękne rośliny. Czekam, aż zaczną stopniowo wykwitać nasze rozplenice i zaczną pokazywać kwiatostany, miskanty. Ja tylko jedną rzecz chcę powiedzieć, bo tak lubię przypomnieć. Pamiętajcie Państwo, bo jeszcze nie kwitną inne japońskie, ale to jest rozplenica Thunberga. Te drobniutkie, takie delikatne, płynące na wietrze kwiatostany rozplenica Thunberga. A tutaj jeszcze wcześniej, bo o niej nie mówiłam, a jest piękną chmureczką delikatną, to jest Pennisetum orientale, czyli rozplenica wschodnia. Ona w porównaniu z rozplenicą japońską, która jest mocna, ma taką pękatą, puchatą kępę i te kwiatostany są bardzo takie, ja zawsze mówię, jak lisie ogony wypełnione, grube, bardzo, bardzo ozdobne. A tutaj mamy, proszę bardzo, delikatne, piękne, tańczące na wietrze kwiatostany. Jeszcze raz Państwu powiem. Pennisetum orientale, rozplenica wschodnia. Także tak przy okazji będę Państwu różne rzeczy opowiadała, chociaż dzisiejszy program miał być tylko o sadźcach, ale przecież ogród to jest milion możliwości. Jak ja tu stoję, to tak sobie myślę, a może jeszcze to, a może jeszcze to, ale sobie obiecałyśmy z Eweliną, że będziemy mówić konkretnie o jednej roślinie. No nie wyszło mi, ale cóż, taka już jestem, proszę Państwa, bo będziemy jak malować, to malować. Nie można tylko z jedną rośliną, trzeba ją jeszcze jakoś otulić. Pomyślcie Państwo o tym, co dzisiaj powiedziałam. Do następnego razu.